Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Ruch na wyjeździe. Czas na szpil. W tym roku niebiescy przywieźli punkty z terenów dwóch czołowych zespołów ligi, z Białegostoku i z Częstochowy. W pierwszym przypadku stracili zwycięstwo w samej końcówce, w drugim wyszarpali rywalom jeden punkt w ostatniej akcji meczu.
Fajnie, że, że gdzieś te punkty tam zdobyliśmy, ale jeśli przypomnimy sobie, w jakich okolicznościach zdobyliśmy te punkty, no to na pewno jakiś tam niedosyt u nas był, bo w Białymstoku w ostatniej sekundzie straciliśmy bramkę, ale znowu w Częstochowie w ostatniej sekundzie zdobyliśmy bramkę, więc no, jedziemy, nie ma co ukrywać, tu do bardzo dobrego e, przeciwnika. Pogoń jest na tej fali wznoszącej i, i na pewno będzie ciężko, ale tak jak mówię, no, będziemy walczyć jak w każdym spotkaniu.
No, w tej rundzie pokazaliśmy, że dobrze nam się gra z tymi zespołami z czuba tabeli, jak Jagiellonia, czy nawet Raków, który też u siebie, e, można powiedzieć, jest dominantem, a, a my wywieźliśmy stamtąd punkt i jeszcze po meczu rzeczywiście czuliśmy ten niedosyt, że mogliśmy osiągnąć coś więcej, ale mamy oczywiście kolejne wyzwanie i jedziemy na mnie już też dobrze znany stadion, grałem dwukrotnie na Pogoni i cieszę się, że pojedziemy. Stadion, dużo kibiców, to co uwielbiamy i na pewno piłkarski zespół, który, który dobrze gra w piłkę i dlatego też jestem podekscytowany, że, że mamy kolejne spotkanie z tak dobrym przeciwnikiem i możemy się pokazać z dobrej strony.
Wielokrotnie też pokazywaliśmy w tym sezonie, że, że gra się do samego końca. Wiele razy potrafiliśmy zmienić szalę na swoją korzyść i na pewno to nas cechuje, że jesteśmy zaangażowani do samego końca.
Przy Cichej wierzą, że nawiązanie do gry zaprezentowanej w tamtych spotkaniach przyniesie kolejną, tak potrzebną zdobycz punktową.
W tym tygodniu skupiliśmy się na Pogoni, czyli najbliższym naszym przeciwniku. Też e, sposób gry Pogoni jest znany od długiego czasu, więc ze sztabem szukaliśmy tych słabych i, i mocnych stron, w jaki sposób przeciwdziałać, tak jak to miało miejsce na przykład ostatnio w Częstochowie, czy jak byliśmy i zagraliśmy mecz w Białymstoku u lidera, więc pokazaliśmy się z dobrej strony i na pewno chcemy do tego wrócić.
Wiele razy też pokazywaliśmy, że granie z teoretycznie lepszymi przeciwnikami nie jest dla nas żadnym problemem, bo nieraz właśnie pokazywaliśmy, że Graliśmy nawet lepsze spotkania z tymi przeciwnikami i tego spodziewam się też w jutrzejszym meczu.
Jeśli będziemy grać to, co w poprzednich meczach, a, a udowodniliśmy, że potrafimy grać swój pomysł mając na boisku, to, to będzie dobrze i też z takim nastawieniem jedziemy do Szczecina.
Do Szczecina niebiescy pojechali osłabieni. W spotkaniu z Puszczą wykartkowało się aż czterech zawodników. Nieobecność jednych to szansa dla innych. W spotkaniu z Puszczą czwarte w tym sezonie żółte kartki zobaczyli Miłosz Kozak, Juliusz Letniowski i Przemysław Szur. Z kolei czerwoną kartkę otrzymał Robert Dadok i czekają go dwa mecze pauzy. W Szczecinie zagrożeni będą Kacper Michalski i Szymon Szymański.
No na pewno mamy braki kadrowe, ale po to mamy kadrę szerszą, po to ta rywalizacja występuje w zespole, żeby właśnie ci zawodnicy, zmiennicy, którzy są, wykorzystywali też te momenty i różnice też nie są tak duże, żeby powiedzieć, że ci, którzy grają w podstawowym składzie, są tak dobrzy, że ci, którzy wchodzą za nich, nie są w stanie ich z tego składu wypchnąć. Kolejny mecz, kilku zawodników na pewno dostanie możliwość pokazania się, ale to dzisiaj nie chodzi o to, kto jest zmiennikiem, kto jest tym podstawowym zawodnikiem. Tak naprawdę chodzi o zespół, o, o tą drużynowość, o dobrą organizację i dobre nastawienie.
Dla Pogoni trwający sezon może być wyjątkowy. Zespół ze Szczecina cały czas liczy się w grze o czołowe lokaty w lidze, a ponadto awansował do finału Pucharu Polski. Teraz na drodze portowców staną niebiescy.
Zespół na pewno piłkarski, grający już od wielu lat w swoim stylu, w swoim ustawieniu. Zespół, który uwielbia mieć piłkę, który lubi dominować, mają dużo jakości w zespole. Natomiast my też oczywiście mamy swój plan jak przed każdym meczem i, i też przygotowania, które nam towarzyszyły w tym tygodniu, również były podporządkowane temu, jak znaleźć wolne luki, jeśli chodzi o Pogoń i, i też jak zabezpieczyć się przed atakami Pogoni.
Zdecydowanie musimy zwrócić uwagę tutaj na, na Kamila Grosickiego, który jest tym motorem napędowym Pogoni. W tym wieku, e, trzymając taką formę fizyczną i dokładając do tego tak super liczby w lidze, to musi robić wrażenie i na pewno będziemy musieli szczególną uwagę zwrócić na tego zawodnika. Nie zapominając o innych zawodnikach, no Pogoń ma tą jakość, Biczachczjan, uderzenie z lewej nogi. Analizowaliśmy Pogoń, wiemy, czego mamy się spodziewać, więc no jedziemy pełni optymizmu, ale i gotowi na, na ciężkie spotkanie i, i walkę do końca.
No jest to bardzo skuteczny zespół, mają w swoich szykach naprawdę groźnych zawodników, na przykład Kamil Grosicki i, i dużą też część gry bazują na nim. Jest to też zespół mocny w przejściach, dlatego no, musimy być na maksymalnie skoncentrowani i, i po prostu wyjść na ten mecz ze swoim planem i realizować go jak najlepiej.
Piątkowy mecz będzie wyjątkowy dla Mateusza Bartolewskiego. Obrońca niebieskich pochodzi z Pomorza Zachodniego i w przeszłości był zawodnikiem Pogoni.
No na pewno nie jest mi to klub obcy, tak naprawdę tam zaczynałem swoją przygodę i pozostał pewien sentyment do tego klubu, dlatego też dodatkowy dreszczyk emocji. Generalnie to większość zawodników, z którymi grałem, się gdzieś porozjeżdżało. Teraz mało kto został, ale, ale szatnię pamiętam, stadionowy też już grałem, także wiele rzeczy pamiętam. No rodzina też z racji tego, że nie jest to daleko z Szczecinka, też na pewno przyjedzie i będę miał dodatkowe wsparcie z trybun.
Tradycyjnie zaglądamy na terminarz najbliższej kolejki P K O B P Ekstraklasy oraz sprawdzamy aktualną sytuację w tabeli. W piątek mecz niebieskich w Szczecinie poprzedzi starcie Warty z Koroną. W sobotę Widzew uda się do Mielca, Puszcza podejmie Lecha, a następnie Raków zmierzy się z Legią. Na niedzielę zaplanowano spotkania L K S-u z Radomiakiem, Jagiellonii z Cracovią oraz Górnika ze Śląskiem. W poniedziałek na zakończenie kolejki Piast będzie gościł Zagłębie. W tabeli cały czas na prowadzeniu Jagiellonia, dwa punkty przed Śląskiem i cztery przed Lechem. Pogoń obecnie na szóstej pozycji ze stratą czterech oczek do podium. Siedemnasty Ruch z sześcioma punktami do Puszczy i siedmioma do zajmującej ostatnie bezpieczne miejsce Korony.
No to lecimy za konkursem. Napiszcie w komentarzu, w której minucie padnie pierwszy tor we szpilu Pogoń Ruch. W to pierwszy trafi dostał od nas bon o wartości stu złotych do wykorzystania w naszych strefach kibica. Pyrsk niebiescy, czas na szpil!
You vibe gon' hit ya, people who ride with ya. Get it live, who can paint that picture? Ain't no way we losing inches, climb them fences. Get bruised up, got stitches. Bring them back to their senses. Know how the game go, checks and payrolls remain the same. No forecast, Eli, baby. Time out, right out, you can let them hate me. Get love everywhere we go. Don't carry vendettas, doing everything.